Cześć Wam. Dzisiaj nietypowo, bo będziemy pracować poza garażem. Trochę nastąpi taka, bym powiedział, zdrada waga. No, ale czasami tak jest. Żeby nie było, że Janek naprawia BMW, bo nie naprawia. Idziemy wymienić króciec na głowicy BMW, B, jak to tam było, N58, cokolwiek to oznacza. 330 bodajże. Z którego roku wam nie powiem, bo nie pamiętam. W ogóle nic nie pamiętam. Wiecie, jak BMW mnie interesuje. W każdym bądź razie króciec na głowicy postanowił się rozwarstwić <clears throat> na łączeniu. No i wyleciał cały płyn. Byłem tam parę dni temu zobaczyć, coś tam się dzieje, bo właściciel Bogumił, pozdrawiam, mówił, że właśnie stracił płyn. No i nie wie gdzie. Gdzieś tam mniej więcej widział, gdzie leci, ale nie mógł tego dokładnie zdiagnozować. Pojechałem zobaczyć, co się dzieje. No i się okazało właśnie, że z króćca na głowicy leci chłodziwo. Troszeczkę się przygotowałem do tematu, jako że nie zajmuję się BMK-ami, bo raczej mnie to nie podnieca taki temat. No ale znajomy znajomego i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, jak to jest, nie? <clears throat> Trzeba chłopa poratować. No i takie emergency jest. W każdym bądź razie poczytałem sobie, popatrzyłem sobie w internecie. Za dużo o tym nie ma. Dlatego też ten filmik postanowiłem zrobić. No i co? Co tam mówią, co tam piszą? <clears throat> No na dzień dobry mówią, że jeżeli pierwszy raz to robisz, to jest między 3 a 5 godzin. Aż się wystraszyłem. Króciec jest częściowo widoczny. Trzyma się na trzech śrubach z boku głowicy.
Dwie śruby widać, trzeciej nie. Trzecia śruba jest taka na narożniku tego króćca. Później wam pokażę, jak to wygląda. No i tej śruby nie widać. Więc prawdopodobnie dlatego zajmuje to więcej niż można byłoby się spodziewać. Bo trzeba będzie albo poluzować kolektor ssący, albo go kompletnie zdjąć. <clears throat> Zobaczymy, jak to będzie. Na razie nic nie chcę mówić, zobaczymy, co moja wyobraźnia mi podpowie. No, jak ktoś z Was jest mechanikiem, to dobrze wie, że pierwszy raz jak się coś robi, no to po prostu jedziemy na swojej wyobraźni i patrzymy, gdzie co jest połączone, patrzymy, co zdjąć. I tak się zaczyna przygoda z pierwszym razem. I później się okazuje, że pół silnika trzeba rozebrać i takie tam. No to już wiecie pewnie z autopsji. Nie jeden z Was miał okazję z taką przygodą się spotkać. W każdym razie praca wygląda na dość łatwą, ale to jak mówię, może być tak, że trzeba będzie troszeczkę porozbierać. <clears throat> No i ten czas pracy się może niebezpiecznie wydłużyć do 5 godzin. No, podaję czas taki w dwie strony, jak to się mówi. Czyli rozbieramy, zakładamy króciec i składamy. No oczywiście zalejemy płyn. Zobaczymy, czy nie leci. To tak, słowem wstępu. No i co, spotkamy się już na miejscu, później wam pokażę, co to za auto. No bo to ja mówię, ja nie pamiętam, nie znam się na BM-kach, nie naprawiam BM-ek. Ja chciałbym powiedzieć, że nie lubię, ale tak jak mówię, nie podnieca mnie ten temat kompletnie. Każdy sobie tam wybiera, co sobie wybiera. Każdy lubi sobie, co sobie lubi. Nie mnie to oceniać. <clears throat> Ale nic, no zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Zapraszam Was już za chwilę. Pogoda żyleta. Trochę chłodno, ale przeżyjemy. Damy radę. Dobra. Na razie. No i dobra, jesteśmy na miejscu. Tam stoi. Dobra, idziemy. 15 rok. No i mamy trupa. Zdejmujemy osłonę.
Osłona do śmietnika. Ja no żartuję, na śmietnik. No i co my tu mamy? 3-litrowy, rzędowy trup. 6 cylindrów. No i dobra. O co chodzi? Chodzi o ten króciec tutaj. Zobaczcie. Przy filtrze. Jak nacisnę, to z niego wylatuje płyn. Widzicie? Fajne, nie? Taka zabawka. O, jest Bogumił. Bogumił się ładnie przywita <laughs> z widzami.
Dzień dobry, dzień dobry.
Co z tym trupem? Na złom, nie? O, jest.
Muszę powiedzieć na
Oryginał.
Tak wytoczyli.
Wiesz, o co tu chodzi? Wiesz, o co chodzi z tymi 5 godzinami? O tą śrubkę tutaj.
No nie. O jedną śrubkę.
No. Bo te dwie są widoczne. Te dwie dałoby się jeszcze odkręcić bez zdejmowania czegokolwiek. <clears throat> Patrz, nawet uszczelkę dali. Cholera, w Audi by tego nie zrobili. No dobra. Ty byś miał najnowszą część w aucie. Wrzesień 2021.
Mogę pisać, że auto że przełomu 2015-21.
Dobra.
Ja pierdzielę.
O to się rozchodzi. Prawdopodobnie trzeba będzie to zdjąć, nie? A co będzie dalej, to się okaże za chwilę. Dobra, biorę się do roboty.
Coś ci pomóc?
Tak. Najlepiej jak się oddalisz. <laughs> To jest wtedy największa pomoc.
Nie, znaczy słuchaj, ja właśnie jest takie założenie, że jeżeli sobie dajesz radę i nie potrzebujesz mnie, to sobie rób, bo ja też tak nie lubię, jak ja się podpierdzielam w roboty.
Wiesz, pierwszy raz, nie? Wiesz, jak to jest. Człowiek nie wie, co robi. Ale nic, coś tam zrobi.
No dobra, pół auta rozebrane. Mamy dojście do naszego króćca. Oczywiście dolot zajebany, delikatnie mówiąc, ale to, jakby to powiedzieć, nie moja sprawa. Odkręcam króciec i zmieniamy króciec. Zobaczcie. Króciec pękł. No, wygląda na taki sam, tak więc zakładamy i składamy wszystko do kupy.
No i dobra, technologia wroga opanowana. Wszystko mamy tutaj założone, podłączone, lejemy płyn. No i trzeba będzie odpalić. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Mam nadzieję, że wycieku żadnego nie będzie i że wszystko będzie w porządku. Tak więc, jak powiedziałem, lejemy płyn. Jeszcze tutaj klamrę sobie dokręcę i kończymy tego trupa. Technologia wroga. Kurwa, zbieram jak kupcio. No powiecie, że Janek BM-ki zaczyna naprawiać. No i co najgorsze, jutro jest kolejna. Tak, tak. Dobrze słyszycie. Jutro kolejna BMK. No to tak czasami jest. Że idą hurtowo na rzeź. Barany. Dobra, lejemy płyn.
Powoli, włącz ogrzewanie na najwyższą temperaturę. Wszystkie obiegi, żeby były powłączane i ten. Wiatrak na jedynkę tak na chwilkę.
No dobra, trup rozgrzany, wycieków żadnych nie ma. Płynu nam troszeczkę zeszło, ale to minimalnie. Wszystko jest ok. Ok, trup zrobiony, trup naprawiony. 3 śruby, żeby odkręcić, to trzeba odkręcić 20. No, czasami tak bywa. No, ale może się komuś przyda taki filmik. Jutro kolejna BMK. Tak jak powiedziałem, nieszczęścia chodzą parami. No ale czasami trzeba zobaczyć, co słychać w innych pojazdach, nie tylko w VAG-u. Chociaż nie lubię, strasznie nie lubię. Teraz pewnie powiecie, że narzeka. No narzeka, bo nie lubię. No ale dobra. Żegnam się z wami, pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich właścicieli BMK. Trzymajcie się. Na razie.